Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić trzy pyszne pasty do kanapek na bazie wędzonej makreli. Pasty są proste i szybkie w przygotowaniu, a do tego zdrowe i smaczne. Są świetnym dodatkiem do chlebka lub bułeczek na śniadanie i znakomitą przekąską w ciągu dnia. A na ich bazie zrobisz idealne kanapki na podróż lub wycieczkę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. A zatem do dzieła! Składniki: sto pięćdziesiąt gramów makreli, jedna trzecia pęczka szczypiorku, sto pięćdziesiąt gramów ogórków konserwowych, jedna mała cebula, półtorej łyżki majonezu, sól i pieprz do smaku. Makrelę obieram ze skóry, usuwam kręgosłup, odrywam palcami kawałki mięsa i dokładnie usuwam ości. Trzeba to zrobić naprawdę starannie. To ważne, bo połknięcie ości może być groźne dla zdrowia. Składniki: sto pięćdziesiąt gramów makreli, jedna trzecia pęczka szczypiorku, dwa jajka ugotowane na twardo, pół średniej cebuli, łyżka ketchupu, półtorej łyżki majonezu, sól i pieprz do smaku. Składniki: sto pięćdziesiąt gramów makreli, sto pięćdziesiąt gramów serka śmietankowego kremowego, trzy łyżeczki tartego chrzanu, jedna trzecia pęczka natki pietruszki, sól i pieprz do smaku.
Pasty z makreli przechowuję w lodówce i najlepiej spożyć je w dniu przyrządzenia. Dajcie znać, jakie pasty są waszymi ulubionymi i jakie stosujecie dodatki. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.